Witam, tu Lorefan i w tym kolejnym odcinku będziemy kontynuować opowiadanie historii zawartej w Wrath of Everchosen. Przypomnijmy, na czym skończyliśmy ostatnio. Eight Points zostało zaatakowane przez wojska śmierci, przez armię, ściślej mówiąc Night Handów, czyli Legion of Grief. Podbili oni garnizon w Galtizar, czyli tą twierdzę chaosu, która była umiejscowiona w Shyish, przeszły przez Endgate Night Handy, a następnie po wielkiej bitwie podbiły Carheist, czyli tą olbrzymią twierdzę już chaosu, która miała bronić dostępu do samego Eight Points. Lord Saskirt, czyli głównodowodzący wojskami chaosu podczas nieobecności Archaona, zaznaczam, że jeszcze do tego wrócimy, czemu go nie ma w Eight Points, poległ w tej bitwie pokonany z ręki Lady Olynder, a ściślej mówiąc pokazała mu swoją twarz, a jego serce po prostu wybuchło. Tongueless Lord, czyli ten Gaunt Summoner, który był jakby doradcą Lorda Saskirda, uciekł z bitwy i jednocześnie zajął się organizowaniem następnych armii, które mogłyby odeprzeć ten, tą inwazję Night Handów. Trzy takie armie chaosu szybko się zebrały przy Varana Spire, tak żeby jak najwięcej zyskać na tej inwazji. Należy zwrócić uwagę, że Eight Points to jest wielki kontynent, na którym poszczególne armie chaosu walczą ze sobą. I ta inwazja wojsk śmierci początkowo nie była uważana za nic niezwykłego. Dopiero właśnie w momencie śmierci Lorda Saskirda każdy z dowódców wojsk chaosu poczuł swoją szansę, swoją okazję. W momencie, gdyby udało mu się jakoś przysłużyć do odparcia inwazji wojsk śmierci, mógłby w oczach Archaona znacznie awansować. Więc pojawiają się tutaj trzy armie chaosu. Pierwsza pod dowództwem Darkoath Varquin Marakar Bloodsky. Jest to, jest to wyznawczyni chaosu, która miała już kontakt z Shyish, która przebywała w tym Mortal Realmsie. Ona jest na czele olbrzymiej armii maruderów chaosu. Później mamy Lorda Cravena Carrix z Felkeep. On jest na czele tak zwanego Czerwonego Tysiąca, Red Thousand. To jest grupa wojowników chaosu, który poświęcona jest oczywiście Khornowi. No i ostatnia, trzecia armia pod dowództwem Torga Bilespewera. Jest to starożytny czarnoksiężnik, który do boju zawsze rusza na swojej mantikorze. On dowodzi wielką armią Nurgla. I te trzy armie pod jakby takim zwierzchnym, zwierzchnim dowództwem Gaunt Summonera zawarły taki pakt o nieagresji, ponieważ zawsze walczyły ze sobą, jak wszystkie armie chaosu, dopóki właśnie wojska śmierci będą w Eight Points, to one nie będą siebie nawzajem atakować.
Armia Nighthauntów postępowała w stronę Varana Spire. Ich postęp był bardzo szybki. Lady Olynder wiedziała, że jest to dość ryzykowne, no ale taki był zamysł Katakrosa, żeby ta e, armia Nighthauntów, Legion of Grief, jak najdalej e, zaatakował, spowodował, żeby te wojska chaosu broniły się jak najdalej od Endgate. I Lady Olynder odkryła, że za pomocą swoich zwiadowców, że armia właśnie tej Markar Bloodsky jest ukryta w Forest of Ice. Forest of Ice to jest takie miejsce, właściwie las, w którym przebywają pająki. Pająki bardzo agresywne, bardzo niebezpieczne, w których w sieci każdy śmiertelnik mógłby się zaplątać. Te pająki pożerają tych nieszczęsnych śmiertelników. No i również ta armia tych maruderów ukryta w tym lesie ciągle musiała walczyć z tymi pająkami. Mimo wszystko to było, to było dla nich bardzo korzystne z tego względu, że te pająki, sieci tych pająków potrafiły łapać nawet duchy, czyli właśnie te, tych członków tej armii Nighthaunt. I tak jak maruderzy liczyli się z tym, że muszą być ostrożni, że muszą uważać właśnie na te pajęczyny, na te pająki, armia Nighthauntów wkraczająca do tego Forest of Ice nie miała o tym świadomości, w wyniku czego ponosili znacznie większe straty w związku z atakami tych pająków niż, niż armia tych maruderów. Rozpoczęła się zacięta walka. Lady Olynder odkryła jednocześnie, że zbliża się również ta druga armia, ta druga armia tego właśnie Karyksa z Falkip, która groziła tym, że okrąży tą armię Nighthauntów. W związku z czym wysłała Kurdosa Valentine'a na czele z olbrzymim oddziałem Hexwraithów, który miał uderzyć wojska chaosu z flanki. Jednak gdy on wyruszył, najpierw zaatakowały go demony Nurgla, przyzwane właśnie przez tego Torka. Kurdos Valentine udało mu się je wszystkie pokonać. Strącił je z nieba, korzystając ze swojej mocy magicznej. Jednak dalszy postęp tych Hexwraithów później został zatrzymany zarówno przez wojska właśnie Khorna, jak i później po prostu wpadł w te wojska Nurgla. To był oddział Blessed Sons, czyli taki oddział pobłogosławionych przez Nurgla różnymi darami od tego boga choroby. I w ten sposób atak z flanki tych Hexwraithów w ogóle nie doszedł do skutku. Ta armia tych Hexwraithów utknęła, walcząc bez przerwy z coraz to nowymi nadchodzącymi wojskami chaosu.
Tymczasem z, z, z tego lasu wojska Nighthauntów powoli zostały wyparte. W momencie, gdy zostały wyparte te wojska Nighthauntów i ta szarża Hexwraithów właściwie została również zatrzymana, pojawił się wtedy Tongueless Lord w swojej Silver Tower i na tą armię Nighthauntów zrzucił całą swoją niszczycielską magię. W wyniku tego ataku właściwie Legion of Grief przestał istnieć jako zorganizowana armia. Resztki tej armii na czele z Lady Olynder, na czele z, z Kurdosem Valentinem, który już wcześniej uciekł z pola bitwy, widząc, że bitwa została przegrana, uciekły w stronę Endgate. Armia chaosu triumfowała. Odniosła wielkie zwycięstwo. Katakros liczył się z tym. Liczył się z tym, że właśnie cały Legion of Grief będzie zniszczony. Mógł kalkulować te straty z tego względu, że Legion of Grief bardzo szybko odzyskiwał siły. Przypomnijmy, w momencie, gdy Katakros był uwięziony pod Lethis, byłoby, było to oblężenie tego Lethis, to właściwie Legion of Grief został również wtedy zniszczony prawie całkowicie przez szarżujące armię Flesh Eater Courts. Mimo wszystko na tyle zdołał odzyskać swoje siły, że tutaj mógł po raz kolejny pokazać swoją siłę. Katakros wykorzystał właśnie ten fakt, że Legion of Grief zaatakował już przy, przy Varanspire, już przy tej twierdzy. Dało mu to tą szansę, że on przechodząc właśnie przez Endgate na czele z potężną armią Ossiarch Bone Reapersów, mógł wybrać miejsce, w którym przyjmie te nadchodzące trzy armie chaosu. I on to miejsce wybrał na takich wzgórzach. Te wzgórza były zwane męką Harad, Harada. Męka Harada. Harad's Torment. Dlaczego taka nazwa? Ponieważ Harad był to potężny gigant chaosu, który zamieszkiwał w tych wzgórzach, który wciąż atakował, męczył wojska chaosu przychodzące tamtędy, aż do czasu, gdy Archaon pojawił się tam osobiście. Archaon pokonał tego giganta, okaleczył go w ten sposób, że później przez jeszcze wiele wieków ten Harad konał w tych wzgórzach. No i w związku z czym jest właśnie ta nazwa. Ustawienie armii Ossiarch Bone Reapers właśnie na tych wzgórzach pozwoliło przede wszystkim uzyskać tą przewagę tej wysokości, pozwoliło Katakrosowi ustawić potężne maszyny oblężnicze, których za zadaniem było zrzucanie tego całego ognia na nacierające wojska chaosu. Wojska chaosu, zgodnie z przewidywaniami Katakrosa, uderzyły właśnie na, na te wzgórza, uderzyły na całą jego armię.
I jeszcze jedna taka ważna rzecz, to wzgórze, na którym broniły się wojska Katakrosa, miało tą właściwość, że szyki wojsk chaosu musiały się bardzo ściśnić w momencie, w momencie szarży, w momencie, w momencie ataku. Co bardzo sprzyjało wszelkim tym oddziałom łuczników, oddziałom tych maszyn oblężniczych, które mogły tym bardziej siać zniszczenie w wojskach chaosu. I tak po jednej stronie wojsk chaosu atakowały właśnie oddziały tych maruderów chaosu wraz z tym Czerwonym Tysiącem. Po drugiej stronie mieliśmy te oddziały Nurgla na czele z Tolorgiem. No i te oddziały atakowały, te trzy wielkie armie atakowały, a Ossiarch Bonereapers się broniły. Mimo że broniło się świetnie, było widać, że po prostu te trzy armie chaosu, dominujące liczbą wojowników, w końcu będą musiały przeważyć. Mimo olbrzymich strat, jakie doznawały właśnie ze względu na, bez, na nieustanny ostrzał artyleryjski, ostrzał łuczniczy ze strony Bonereapersów, te armie wciąż posuwały się do przodu. W końcu Markar Bloodsky, jak i Karyx udało im się przedrzeć przez, przez szeregi piechoty Ossiarch Bonereapers i dostać do właśnie miejsca, w którym były te maszyny oblężnicze i je zniszczyć. Markar myślała, że w ten sposób y, zaczynają wygrywać tą bitwę. Okazało się, że był to właśnie plan Katakrosa, ponieważ y, zaraz za linię wojsk chaosu został wysłany oddział. Potężny oddział kawalerii Ossiarch Bonereapersów, który miał za zadanie po prostu zaszarżowanie od tyłu, zamknięcie tego okrążenia, który był przygotowany przez Katakrosa. Ten oddział tych, tych, tej kawalerii to byli przerażający, elitarni jeźdźcy Kavalos Death Riders. Kavalos, czyli, czyli pod dowództwem Arch-Kavalosa Zantos. Arch-Kavalos Zantos jest to istota zwana czarną włócznią Ossi. Właściwie jedyna taka istota, która mogła przeprowadzić tą szarżę, ponieważ teren tam znajdujący się był bardzo trudny. I w związku z czym żaden z tych dowódców chaosu nie podejrzewał, że mogą zostać okrążeni przez jakikolwiek inny oddział. To udało się jednak tej właśnie czarnej włóczni Ossi zrobić i w momencie, gdy on zaszarżował na wojska chaosu, właściwie bitwa już była przesądzona. Szarża spowodowała, że Ta olbrzymia połączona armia chaosu podzieliła się na dwie części. O, mu udało się to przedzielić. Pierwsze, największe takie uderzenie zostało skoncentrowane na armii Nurgla, na tych Blast Sunsach, na, na właśnie na tych oddziałach tego czarnoksiężnika chaosu. Lork Bilespewer na swojej Manticorze został wkrótce przekuty włócznią właśnie tego Ark Kavalosa Zantosa i padł martwy. Cała jego armia poszła w wyniku tego w rozsypkę. Reszta, pozostała część armii chaosu została okrążona. Jednak ze względu na liczbę tych wojsk tego chaosu, ten Ark, Ark Kavalos Zantos zdał sobie sprawę, że nawet w momencie, gdy on zamknie wszystkich w okrążeniu i oni będą uciekać, to samą swoją liczbą, w związku z tym, że szarża tej jego kawalerii osłabła siłą rzeczy, to po prostu zostanie zgnieciony. I to wykorzystała właśnie to Markar, żeby wyrwać się z tego okrążenia na czele ze swoimi resztkami swoich wojsk. Natomiast ten Czerwony Tysiąc walczył do samego końca. Katakros był wręcz pod wrażeniem waleczności, bitności ich dowódcy. No i na koniec zlecił po prostu, żeby już rozprawić się z resztkami tych wojsk. W ten sposób Katakros przedostał się do Eight Points, w ten sposób pokonał trzy olbrzymie armie chaosu. I jego następnym celem nie było kontynuowanie natarcia na Varanspire. Zdawał sobie sprawę, że wojska chaosu będą wciąż przychodzić, będą przychodzić kolejne te armie chaosu. On po zwycięstwie właśnie na tych wzgórzach Harad po prostu wycofał się w stronę Endgate. Wycofał się w stronę Endgate, wycofał się do ruin Carhaste i o tym, co dalej tam robił, i o tym, jak zareagował na tą porażkę Archaon i co właściwie Archaon robił przez ten cały czas, będziemy opowiadać w następnym odcinku. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.